Cześć, Saphiel z tej strony. Witam Was na moim kanale, na którym będę grał w gry RTS, gry strategiczne, które wychodzą na komputer. Między innymi będę grał, a i praktycznie głównie będę grał w Hearts of Iron 4 i będę jakby chciał najwięcej o tej grze Wam opowiedzieć. Mam nadzieję wrzucać filmiki przynajmniej raz na 2 tygodnie, o ile dzieci mi pozwolą i inne obowiązki. Zobaczymy, co z tym wyjdzie. Głównym celem będzie pokazanie, jak grać w tą grę, na czym ona polega, jakieś, nie wiem, fajne strategie. Mam nadzieję zainteresować Was tą grą, ponieważ jest to naprawdę kawał świetnej gry, bardzo dobrze zrobionej przez Paradox i myślę, że wartej naprawdę polecenia każdemu, kto lubi ten typ gier. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście mam zamiar też grać w inne gry, chociażby Starship, grę, która niedawno wyszła, czyli Starship Troopers, Terrain Command i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam, cześć.